Ech. Co roku to samo. Witam was bardzo serdecznie, z tej strony John, kanał Kino Absolutne. Jesteśmy po Eurowizji roku 2025 i jak co roku okazuje się, że ten konkurs ma coraz mniej sensu, zwłaszcza jeżeli ktoś nie poprzestaje na tym, żeby zobaczyć występy poszczególnych państw, a jeszcze ogląda głosowanie zarówno to jury oraz widzów, bo wychodzi na to, że człowiek niepotrzebnie się frustruje. Ale może zacznijmy od początku. To, że Polska będzie miała w Eurowizji ciężko, to wiemy od zawsze. I nawet nie chodzi o głosowanie widzów, chodzi o głosowanie jury. Każde państwo ma swoją komisję składającą się z ludzi, którzy teoretycznie znają się na muzyce i ta komisja sama przyznaje punkty poszczególnym państwom. No i w tych głosowaniach jakoś tak śmiesznie, dziwnie wychodzi, że Polska zawsze wychodzi źle albo beznadziejnie źle. Przypomnijmy sobie chociażby rok 2016. Wówczas Michał Szpak pojechał reprezentować nas na Eurowizji i było bardzo dobrze. Piosenkę miał świetną, on sam wyglądał bardzo eurowizyjnie. Co mogło pójść nie tak? No poszło wszystko nie tak, bo Michał Szpak otrzymał tylko 7 punktów od jury. 7 punktów to jest bardzo mało. Od telewizów 222 punkty. Rozstrzał pomiędzy głosowaniem jury a telewizów był tak ogromny, że w zasadzie Michał Szpak zalicza się teraz do tak zwanej topki, gdzie ta przepaść była największa. W przypadku Justyny Steczkowskiej i piosenki Gaja mamy do czynienia z 17 punktami od jury oraz 139 punktami od telewizów, więc ta przepaść być może nie jest aż tak kłująca w oczy, no ale wciąż występuje. Na tym etapie ja myślę, że gdybyśmy nawet sklonowali Abbę, sprawili jak w Facetach w czerni, że wszyscy stracą pamięć i nie będą znali piosenki Waterloo i wysłali polską Abbę z Waterloo, to nie tylko o to chodzi, żebyśmy tej Eurowizji i tak nie wygrali, my byśmy pewnie nawet w piątce nie byli. Po prostu nie mam wątpliwości, że jury ma z Polską jakiś wyjątkowy problem. No bo to jest szaleństwo. Jeżeli my w tym roku wysyłamy Steczkowską, którą można lubić, można jej nie lubić, bo jest to wokalistka bardzo, bym powiedział, intrygująca, nie każdemu się jej głos podoba, nie każdy lubi tą stylistykę, ja to jak najbardziej rozumiem. Ale wysyłamy Steczkowską, ona dostaje od jury Eurowizji 17 punktów, a rok wcześniej wysyłamy Blankę, która śpiewa Baby,
Baby.
Kinda Crazy i dostaje 12 punktów. Więc mamy, o ile dobrze liczę, 5 punktów różnicy. To ja nie czaję. Jakby nie rozumiem. Pewnie gdyby Rafał Brzozowski jakimś cudem przeszedł do finału, bo wszyscy, nie wiem, na godzinę straciliby słuch i głosowaliby w ślepo, To on by też dostał 10 punktów, czy tam 14. Żadna różnica. Ogólnie zmierzam do tego, że jury miało to wszystko zrównoważyć, zbilansować i sprawić, że po prostu telewidzowie nie będą tylko i wyłącznie decydowali, ponieważ oni głosują głównie sercem, czyli za swoim własnym krajem, mieszkając na obczyźnie. No ale chodzi o to, że ta geopolityka jest bardzo istotna i to nie jest konkurs piosenki, a bardziej konkurs jakichś tam przyjaźni międzynarodowych i tego, które państwo najludniej zaludnia pozostałe kraje świata. O czym jeszcze powiemy trochę więcej, jak przejdziemy do rezultatów w tej górnej części drabinki eurowizyjnej. Ale wracając do głównego wątku, miało być inaczej. Miało być tak, że jury będzie to nam wszystko troszeczkę równoważyło, że widzowie będą ciągnęli w jedną stronę, a to takie światłe, znające się na muzyce jury będzie to wszystko nam urealniało, uplastyczniało. Nie jest tak. Nie jest tak. Żebym ja nie był gołosłowny, jury postanowiło piosence z Wielkiej Brytanii dać 88 punktów. A moim zdaniem, osobiście, w tym utworze nie zgadzało się nic. To była piosenka niezapadająca w pamięć. Ona nawet nie była świetnie zaśpiewana. To była klasyczna piosenka, która powinna była dostać 0. Ale dobra, jeżeli chcemy więcej przykładów, spoko. Albania. Moim zdaniem zdecydowanie najlepszy utwór Eurowizji 2025 dostał od jurorów 45 punktów.
Zemrën time, zemrën tënde, ky minut do të vazhdoj. Njerëz të mirë, njerëz pa emër, kërcejnë valle shpirt, janë anej bota ime, ku kam lind sot e harroj.
Wielka Brytania 88, Albania 45. Mało? Dobra, Estonia. I teraz nie zrozumcie mnie źle. Espresso Macchiato to piosenka straszliwie zabawna.
Mio amore, espresso macchiato, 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 por favore.
Sympatyczna. Ja ją sobie nawet na Spotify'u czasami odpalam, żeby sobie nastrój poprawić. Nie mam do tego utworu nic poza tym, że Tommy Cash nie umie śpiewać. Ewidentnie nie umie śpiewać. Jeżeli jury jest powołane do tego, żeby również ten aspekt umiejętności wokalnych poszczególnych artystów brać pod uwagę, no to tutaj też nie zrobili swojej roboty, bo Estonia dostała 98 punktów. Więc to głosowanie jury w teorii miało to uplastycznić, zrównoważyć, a w praktyce W zasadzie pogarsza sytuację. No ale może widzowie się spisali? Otóż nie. I teraz ja już nie będę dłużej mówił o Steczkowskiej. Wiecie, na czym stoimy? Stoimy na tym, że jury nas nienawidzi, a dopóki tak to będzie wyglądało, no to Polska zawsze będzie zajmowała dosyć dalekie miejsca i uważam, że jakaś tam szósta, siódma pozycja to jest nasz absolutny maks, biorąc pod uwagę, że wielu ludzi na obczyźnie po prostu na nas zagłosuje. Innego sposobu, żeby to obejść, po prostu nie ma. Ale co się wydarzyło w głosowaniu telewidzów? No wydarzyło się to, że państwo Izrael otrzymało znacząco zbyt dużo punktów. To, ile oni w głosowaniu widzów otrzymali punktów, było bardzo blisko sytuacji z Maneskinem, który wówczas zatrząsł eurowizyjną sceną.
Noi siamo diversi da loro. Thank you, Europe!
Ten zespół był uwielbiany. Naprawdę, wszędzie mówiono o Maneskinie i o tym, jak bardzo żywy, żywiołowy, fajny był to występ, to była rockowa energia, to było coś innego, coś naprawdę też czystego, takiego nieprzekombinowanego. Ludziom się bardzo podobało, więc to, że Maneskin dostał dużo punktów, nikogo nie szokowało. Ale Izrael szokował, bo choć była to dosyć przyjemna ballada i muzycznie nie mam jej za wiele do zarzucenia, no to zachwytów też zbytnio wielkich nie odczuwam. Nie unosi mnie ten utwór. Słyszałem go kilka razy w półfinale oraz w finale i kilka razy na Spotify'u i w zasadzie gdybym miał teraz sobie go zanucić, to go nie pamiętam. Po prostu wszedł w głowę, wyszedł z głowy, nie ma go. Ale w głosowaniu telewizów, wow! I teraz będę trochę sprzeczny wewnętrznie. No bo tak. W ogóle to, że Izrael bierze udział w tym konkursie, jest chore. I nie można już o tym milczeć, o tym trzeba mówić głośno i jak najczęściej, bo to, że my jesteśmy w zachodnim kręgu cywilizacyjnym i Polska jest uwikłana w sojusze, które sprawiają, że my temu Izraelowi sprzyjamy, a w debacie publicznej w ogóle o tym nie mówimy, no to spoko, niech sobie to politycy robią i tak nie mamy na nich zbytniego wpływu. No ale ludzie nie powinni o tym milczeć. To, co się dzieje, jeżeli chodzi o sytuację na Bliskim Wschodzie, powinno budzić w ludziach trwogę. I to, że tak swobodnie sobie rozmawiamy o Izraelu, który wykonuje piosenki o pokoju, jest po prostu kuriozalne. Ale to wszystko będzie dla nas miało więcej sensu, jeżeli po prostu zobaczymy, jak to wygląda pod kątem organizacyjnym. Otóż Eurowizja, jak wiecie, ma wielu sponsorów. Jednym z tych sponsorów, a w zasadzie sponsorem w randze Presenting Partner jest Moroccan Oil. I to jest firma kosmetyczna. A żeby być bardziej szczegółowym, jest to izraelska firma kosmetyczna.
Jest to więc partner dosyć istotny, nie mówię, że główny, bo to nieprawda. To jest bardzo istotny partner, który od 3 lat Eurowizję sponsoruje. Czy ktoś jest więc zszokowany? Nie. Nikt nie powinien być zszokowany. Tak naprawdę oznacza to, że tak długo jak Izrael będzie na to łożył wielkie pieniądze, tak nie będzie mowy o tym, żeby Izrael banować. I niezależnie od tego, co w strefie Gazy Izrael postanowi zrobić, sytuacja będzie dosyć czysta. Musiałoby 15 państw nagle powiedzieć, że sorry, my nie będziemy brali udziału w tym cyrku, co się oczywiście nie stanie, no bo państwa lubią się po prostu w tym konkursie bawić. I jakkolwiek przewrotnie historycznie to nie brzmi, Izrael nie wygrał, ponieważ na drodze Izraelowi stanął pewien Austriak. Wasted Love to piosenka, która była interesująca, była paraoperowa, była, bym powiedział, przejmująca. I o ile ja nie byłem jej wielkim fanem, bo uważam, że w tym konkursie były po prostu lepsze utwory, no to jestem w stanie zaakceptować zwycięstwo Austrii. A przynajmniej cieszę się, że dzięki zwycięstwu Austrii nie wygrał Izrael. Ale te wszystkie moje rozważania nawet nie mają sensu, bo ja chciałem w ogóle o czymkolwiek innym wam powiedzieć. Ja oglądam Eurowizję od lat. Mając 36 lat, oglądam Eurowizję mniej więcej od 2003 roku. Namiętnie co rok. Oglądam półfinały, oglądam finały. I nie dlatego, że mój gust muzyczny jest skręcony na popowe umca umca i generalnie jestem nastawiony na to, żeby słuchać muzyki łatwej, szybkiej i przyjemnej. Nie, bardziej chodzi o to, że każdego roku jestem w stanie znaleźć takie utwory, które gdzieś tam na Spotify'u wpadają w moją playlistę i lubię sobie czasami te utwory przywołać. W tym roku na przykład jestem pod wielkim wrażeniem piosenki z Albanii, zjerm. Piękna piosenka z ogromną dramaturgią, z taką bałkańską duszą. No świetnie się tego słuchało i myślę, że do tego utworu będę bardzo często wracał. Zresztą polecam wam również na YouTubie sobie odpalić inny utwór tego właśnie zespołu. Nawet nie wiem, jak ten tytuł przeczytać, no ale nuta jest świetna. No jest to bardzo intrygujące, jest to bardzo takie, bym powiedział, czyste, żywiołowe. Sam tekst jest bardzo inspirujący. Wydaje mi się, że Albania miała po prostu świetną propozycję w tym roku i szkoda, że nie udało im się stanąć na podium. Dużo wdzięku miała również propozycja niemiecka. Ja lubię też takie utwory, które są bardziej skoczne, klubowe i zapadają mocno w pamięć.
Ich baller la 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 Löcher in die Nacht, Sterne fallen la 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 und knallen auf mein Dach. Es tut noch ein bisschen weh, wenn ich dich wieder Aber ich komm nie wieder, egal was du mir sagst.
Baller to taki utwór właśnie, choć na żywo on nie brzmi tak dobrze i wokalistka realnie ma duży problem ze śpiewaniem tak, żeby nie fałszować, no to sama nuta wpada w ucho na tyle, że po prostu taki kawałek można sobie puścić podczas domówki albo w sytuacji, w której trzeba się troszeczkę bardziej rozbudzić, bo na przykład bardzo leje deszcz za oknem i potrzebujemy jakiejś dawki energii. Więc Eurowizja dostarcza takich utworów. Co roku rzeczywiście wpada coś, do czego można wrócić. Propozycje z zeszłego roku albo sprzed 2 lat Cha Cha Cha, to była bodaj propozycja fińska, ja też sobie odpalam od czasu do czasu. Zresztą Eurowizja przyniosła nam taki utwór jak właśnie Waterloo od Abby, więc w ramach tego konkursu naprawdę dzieje się dużo fajnych rzeczy i nie wszystkie 30 tam 40 utworów zostają w naszych sercach na zawsze, no ale z tych 33 być może tak i później możemy odkryć po prostu nową muzykę i to jest w tym wszystkim najważniejsze. Więc biorąc pod uwagę te wszystkie absurdy, jakimi rządzi się ten konkurs, ja wam rekomenduję robić to, co sam staram się od kilku dobrych lat właśnie uskuteczniać. Otóż ja oglądam półfinały, ja oglądam finały i na tym kończę. Same występy mnie interesują. Jak to już wszystko przechodzi do głosowania, ja już mam to gdzieś. Ja już nie chcę o tym słyszeć. Ja wolę sobie pospać. Naprawdę wolę iść w kimę, obudzić się na drugi dzień i już przeczytać, kto wygrał, kto przegrał i tak dalej. Mówiąc bardzo otwarcie, ja nie wierzę w mechanizm oceniania muzyki na zasadzie, który utwór jest lepszy od którego. Ja sam jestem bardzo subiektywny. Bardzo podobała mi się Albania. Bardzo podobały mi się Niemcy. Doceniam to, co zrobiła Steczkowska w piosence Gaja. Ale to jest mój subiektywny osąd. Jestem praktykującym muzykiem, zobaczycie, że za moimi plecami są gitary, więc troszeczkę się znam na tym, jak muzykę budować. I nawet gdybym miał to oceniać bardziej obiektywizując, to i tak moja opinia nie jest niczym lepszym niż opinia kogoś, kto tylko i wyłącznie słucha. Zmierzam więc do tego, że mówienie o tym, który utwór jest lepszy od którego, jest po prostu z samej swojej natury głupie. I żadne jury tego nie zmieni. Nie zmieni tego też głosowanie telewidzów. Zresztą, jeżeli chodzi o głosowanie telewidzów, to wiemy, jak to teraz wygląda. Na X hulają tweety, gdzie ludzie przyznawali się do tego, że z 5 kart kredytowych zarejestrowanych w różnych państwach Europy głosowały na Izrael. I to może być równie dobrze podpucha, no ale bardzo często tak to po prostu funkcjonuje. Tutaj nie chodzi o najlepsze utwory, tutaj chodzi tylko o jakiś dziwnie rozumiany patriotyzm. Natomiast ocenianie muzyki na zasadzie lepsze, gorsze jest fundamentalnie złe i niepotrzebne. Ale wiadomo, jak to funkcjonuje, muszą wybrać jakiś najlepszy utwór, żeby wybrać po prostu państwo i miasto, w którym odbędzie się kolejna edycja. Teraz będziemy mieli prawdopodobnie konkurs w Wiedniu. Także ja to rozumiem, natomiast w ogóle się na tym nie koncentruję. Moim celem, a jestem fanem muzyki, jest to, żeby odkrywać coś nowego. A na Eurowizji występują ludzie, którzy nie są szeroko znani. Bardzo często to są artyści, którzy nie przybili się do innej świadomości niż tylko swoja rodzima. Taką na przykład artystką jest Justyna Steczkowska i być może dzięki temu, że ona wystąpiła na tej Eurowizji po raz drugi, przybędzie jej więcej fanów z zagranicy i tak samo może to traktować każdy inny artysta, który występuje. Zespół z Albanii zyskał kolejnego fana z Polski, takiego mnie, no ale podejrzewam, że takich jak ja jest po prostu dużo więcej, także wciąż jest sens, żeby artyści na tą Eurowizję jeździli, bo to może im otworzyć drzwi do wielkiej kariery. No można tutaj wspomnieć nawet o Maneskinie, który zresztą wykorzystał tą swoją szansę bardzo dobrze, przebijając się do muzycznego mainstreamu. Ale samo głosowanie jest po prostu bez sensu. Usuniemy głosowanie telewidzów, zostaniemy z głosowaniem jury, które podejmuje nieracjonalne i totalnie odczepione decyzje. Zostawimy samo głosowanie telewidzów, no to będzie tak, że ludzie będą po prostu kupować sobie zwycięstwo, bo tak to wygląda w przypadku Izraela, no ale tutaj na szczęście im się po prostu nie udało, choć było blisko. Jestem ciekaw, co wy o tym myślicie, jakie wy macie na ten temat zdanie. Zostawcie oczywiście swoją opinię i swój komentarz. Ja będę wam również bardzo wdzięczny za każdą subskrypcję oraz łapkę w górę. Zobaczymy się w kolejnym materiale na kanale. Dobrego dnia.